Na Skarpie od piątku oglądać można pracę koszalińskiej twórczyni Bożeny Lwowskiej, ujęte w ekspozycję zatytułowaną Kolaże w moim życiu, w mojej twórczości. Podczas otwarcia wystawy wystąpiły wszystkie zespoły działające pod egidą klubu.
Bożena Lwowska jest koszalinianką i absolwentką tutejszego pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Stanisława Dubois. Dyplom nauczyciela wychowania plastycznego uzyskała na Wydziale Sztuk Pięknych Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu, natomiast później jeszcze dodała do swego wykształcenia Wyższą Szkołę Sztuki Stosowanej w Poznaniu o specjalności tkanina artystyczna. Swoje gobeliny pokazała w 2011 roku na festiwalu Integracja Ty i Ja. Wystawa w klubie Na Skarpie jest jej drugą prezentacją w rodzinnym mieście.
Chciałam te nowsze. To są najnowsze prace od 2016 do 2023. I właśnie takie ekologiczne, tam precz z wojną, przeciwko wojnie i takie różne, to co mnie najbardziej boli, czyli zmiana klimatu, brak wody.
Bożena Lwowska zapewnia, że zarówno swoje duże, jak i małe pocztówkowe kolaże robi dla zabawy i przyjemności. Nie brak w nich erotyki, polityki, tematów społecznych.
Najpierw zbieram materiały. Mam duży stół, układam sobie to i jak mi coś wyjdzie, widzę, że tam już zaczyna być jakaś przestrzeń albo coś, co mi tam gra w duszy, to wtedy właśnie zaczynam kleić. Bo jak nie przykleję i zostanie, otworzę okno i dmuchnie, to już nie wiem, co to było.
Do pokazania niewielkiej części kolekcji kolaży w klubie Na Skarpie namówiła Bożenę Lwowską jej wieloletnia przyjaciółka Lidia Nowosad.
Tyle rzeczy, co ona robi, mówi i tworzy, to jest po prostu przeogromna sprawa. Ma tak wspaniale manualne ręce, bo wykonanie kolaży to jest naprawdę ciężka praca, ale kolaże to można czytać. Jej kolaże można czytać, tam jest jakaś historia ukryta.
Wieczór zawierający otwarcie wystawy kolaży i występy klubowych zespołów śpiewaczych odbył się pod tytułem Jesienne oblicza seniorów. Lidia Nowosad uzupełniła jego treść specjalnie dobranymi wierszami swojego autorstwa.
Wiatru nie można schować. On gdzie chce, tam buszuje.
Formacja.